Witam, Krzysztof Roman Lewandowicz, specjalista od stóp. A jakże? Ja już wykonuję ten zawód, bo to jest dla mnie absolutny zawód, ponad czterdzieści, czterdzieści pięć lat. czterdzieści pięć lat masażu stóp. I dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć kilka zdań o dobrodziejstwie masażu stóp, a do tego jeszcze jakby doszła refleksoterapia, akupresura, to już kropeczka nad i. Zwłaszcza dzisiaj, gdy mamy utrudniony dostęp do lekarzy i w tej sytuacji, gdzie każdy chciałby być odporniejszy, a pamiętajmy, że odporność uzyskujemy między innymi w bardzo, na bardzo silnym poziomie, wysokim poziomie poprzez stopy. Nasze korzenie, które mają bezpośrednie y, połączenie z Matką Ziemią. Ta odporność zatem pozwala w utrzymaniu właściwej formy, może nie uniknięciu, ale pozycji wygranej w zetknięciu się z wirusem. No to człowiek jest odporniejszy, jego organizm przyzwyczajony jest do e, sportu, ruchu, masażu, to łatwiej znosi bezpośrednie spotkania z chorobami, bakteriami, wirusami i zapobiega chorobom. Wróćmy zatem do masażu stóp, bo jest to takie banalne dla mnie, że żeby mówić, a dlaczego ja masuję ludziom stopy tyle już lat. Mimo wszystko te pytania ciągle się powtarzają. Co któraś osoba wchodząca tutaj do mnie albo dzwoniąca mówi, pyta się, a po co właściwie ja mam stopy masować? A cóż mi to da? Może w tym czasie poszłabym do fryzjera albo do kosmetyczki. Owszem, wszystko jest potrzebne, ale jak wspomniałem, stopy są naszymi korzeniami. To od nich zaczyna się wiele chorób i schorzeń. To od nich zaczyna się starzenie organizmu. I tak jak Było już tutaj powiedziane, po wymasowaniu stóp organizm staje się odporniejszy, wydolniejszy do zadań, do naszych codziennych czynności. W tej chwili wykonuję masaż stóp, przygotowuję stopy do właściwej akupresury, rozgrzewam je, rozciągam. Widzicie, że pracuję przy palcach, z palcami, nakładając swoją dłoń jakby takim zaciskiem, drugą podtrzymuję i krążę stopą, górną częścią stopy, palcami, które są odzwierciedleniem naszej głowy. Wszystko, co w głowie, w górze, to tutaj w tych palcach jest. I teraz krążę w lewo, po jakimś czasie krążę w prawo, krążę, uciskam, wyginam do przodu, do tyłu. Oczywiście z wyczuciem, zwłaszcza na początku, bo jest to jednocześnie rozgrzewka, wstęp do masażu jakby. Bardzo ważna sprawa. Te palce, gdy zaczynają się poruszać, gdy przestają być sztywne, to wszyscy masowani chwalą sobie dobrodziejstwo masażu i mówią: jakaż ulga, jakież te moje stopy i palce są teraz elastyczne, a już myślałam, myślałem, że takie sztywne palce będę miała do końca życia. Nie, to jest kwestia rozciągnięcia, rozluźnienia, bardziej systematycznego, nie jednorazowego. Tak samo jak ćwiczenia z ciałem, z kręgosłupem. Jeżeli będzie się ktoś rozciągał i ćwiczył codziennie, nie katował, tylko ćwiczył, wykonywał proste ćwiczenia, no to będzie elastyczny, nie będzie miał tyle bólów, kości i stawy nie będą trzeszczały. Jestem ciągle w górnej części stopy. Zobaczcie, jakimi różnymi chwytami. Tu jest podpórka, a masuję moje odbicie i kciuk. O, dalej. A tu jest ta podpórka, która trzyma, a wchodzę takim lżejszym i mocniejszym wejściem. Rozciągam palce i masuję te części stopy. Bardzo ważne. I odpowiadając w skrócie, ogromnym skrócie na to pytanie, po co masaż stóp? Po to, By, by żyło ci się lepiej, wygodniej, ekskluzywniej, pod każdym względem. Względem zdrowia, elastyczności, lepszego krążenia. Pamiętajmy, że jak stopy są zimne, źle ukrwione, to dzieje się coś niedobrego w całym naszym organizmie, wcześniej czy później. To nie pozostaje bez konsekwencji. Teraz taką pokrzywką, o, skręcam ją od palców, przez całą stopę przechodzę. Teraz naprzemiennie te ręce kładę. Prawa jest na górze, a teraz lewa jest na górze. Widzisz to? O, i przez całą stopę idę do góry, wracam ścięgnem Achillesa poprzez pięty, wzdłuż krawędzi i znowu cały ten krwiobieg, cały ten ruch kilkanaście razy, kilkadziesiąt razy wykonuję na każdej stopie z osobna. O. Przez tyle lat nabyłem oczywiście wiele manualności, że połowę masażu wykonuję od razu na dwóch stopach, dwoma dłońmi. To jest kwestia ćwiczeń, kwestia manualności, umiejętności. Zobaczcie, jak mogę przechodzić sprytnie, o, niewidocznie w różne chwyty. Moje kciuki znajdują się pod spodem stopy i mogą masować wszystkie receptory, które się tam znajdują, między innymi nerki. Teraz mogą być w kręgosłupie, bo są na zewnętrz-, wewnętrznych krawędziach stóp. Widzicie, jak, jakie płynne przejścia. Teraz przekładam i palce idą na grzbiety, a kciuki są pod spodem. I te kciuki, zobaczcie, jedne i drugie mogą masować wewnętrzne, zewnętrzne krawędzie, przepraszam, zewnętrzne krawędzie stóp, gdzie znajdują się stawy barkowe, kolanowe, łokciowe. No. Takie masaże można sobie wykonywać w rodzinnym gronie. Uczymy, wydajemy książki, podręczniki niedostępne w księgarniach. Proszę tam pokazać, ile, jaka jest nasza, nasza księgarnia prywatna. Tylko u nas dostępne kasety. Już kaset się tak dużo nie stosuje, ale książki, poradniki, które są przydatne w każdej chwili i miejscu. Niewielkiej wielkości, niewielkiego gabarytu, takie mieszczące się w kieszeni, w damskiej torebce. Zresztą w damskiej torebce chyba się wszystko mieści.
Tak nawiasem mówiąc. I wracamy do masażu i rozluźnienia. Błogie chwile przechodzi człowiek. Oczywiście masaż musi mieć swoją dynamikę, intensywność, ale niekoniecznie. On nie musi być mocny, silny. Zobaczcie, teraz kciuki zastąpiły cztery palce i wodzą po wszystkich kręgach. Po kręgach. O, pokazuję tutaj takie różne ułożenia. O, ja mogę sobie pracować tak i tak i w ten sposób, o, kciukami pracując i nadgarstkami. To dzisiaj taka krótka lekcja i zachęcenie do masażu stóp, do nauki na sobie samemu. Ten masaż można sobie wykonać samemu na sobie albo na drugiej osobie. Oczywiście tak jest zawsze lepiej. Od czasu do czasu w ciągu roku prowadzimy również kursy w miejscowości, w kurorcie Ustka, gdzie zapraszamy na naszą stronę i na terminy. To dzisiaj taki krótki wycinek.